Nie no, ja mam Classic Knife, to w miarę... Ej! Słyszycie? Macham nożem teraz. Macham nożem.
Jakiegoś Fortnite'a na kurwia zasuwasz.
O kurwa, co?
Jak wyjebałem!
Konia mi zbij, kurwa, stopami, debilu jebany. No mam trzydzieści H P, zapalę cię.
Na ciebie.
No Heda dostał i przeżył!
Po headzie, po headzie.
Co jest?
Schody, schody jeszcze.
Jest update, tak mi się wydaje.
O kurwa, zastąpiono wszystkie animacje kurczaków. Kurwa, zaktualizowano, na to czekałem. Kurwa, nowe animacje kurczaków. Gdzie jest jeszcze ten kurczak? A, siedzi sobie. Jeba. I co? A, no teraz siedzi, wstaje. Bardzo ładnie zrobione animacja. No kurwa, to czekałem. Na to czekałem, naprawdę. Bardzo fajnie. Ale jeba... Czemu siada tu?
Ej, ktoś pisze, że jajka znoszą.
Ruszaj dupę.
No poczekaj, może dlatego siada.
Chuj tam jajka.
Czemu skaczesz, baranie? A, dobra. <laughs>
Aluzja do Starka?
Nie znam.
Au.
To za Tomka.
Co jest? Ta gra jest pierdolona, widzowie, widzieliście to?
Ej, Behopa się podobno Ej, co to jest?
Nie no, w miarę okej.
Oni zgra... Spróbuj sobie Behopa zrobić, nie da się...
No nie da, nie da, nie da. Nie. No. Dobra, tu chyba materiał na YouTube leci, widzę. Ej, nie, ej, nie da się bany hopować, co jest? Ej, no. Ej, co jest? Ej. Ej, nie da rady podskoczyć, ty. Drugim...
No nie, jest, nie jestem pewien, czy coś nie zmienili.
Nie wiem, ale mi te wyciąganie broni się podoba, na przykład Five Sevena. Co ty robisz? O kurwa, dobra, to jest ostatni.
Matrix, kurwa, reaktywacja widzowie chyba jakaś jest, nie? Ej, słyszycie to? Ej, ej!
Kurwa! Jak ważone! Ty! Jak, waż... jak ważone!
No, przecież tu nie było nikogo.
Tu nie było okna.
Kurwa, co wy gadacie? Drabinką do góry się szło.
Ta wupa.
Oj! Kąsa mnie.
Od samego ostatniej.
Gdzie? Ej! Widzieliście to?
Jest jeden pod drewnem już ty. Paliłem na drewno jak coś.
Ja!
Może być ja go palę pod drewno.
Wyciągam palaka, mi wybiega, kurwa, one tapa daje, no!
Odpadają ten, odpadają ten.
Bracia starzy siedzą, słuchaj, mam taki plan, ućpani siedzą. Zajebiemy kurwa animację trzymania kurczaka. Jebać te kurwa, co wydają pieniądze u nas na grze. No nie wiem, w sensie ja... Najgorzej, dobrze, że coś pozmieniali ogólnie oprócz tego, bo jakby dodali tylko taką animację, to bym kurwa był zagotowany. Ale... Bo takie małe rzeczy...
Dali? Na tym Inferno?
Na jedynkę możesz skoczyć od strony basenu. Tyle co zauważyłem. I balkon na A. I tak to ja nie wiem co kurwa. Tu może jakoś więcej. Nie no, nie.
A, no Tutaj ta jedynka taka dziwna jest, no teraz.
nie.
No ale to, to w sumie spoko jest zmiana. Że ma...
Ale Paszka go zabiłeś, Paszka go zabiłeś.
Czemu? Kto im to powiedział, żeby to zrobić? Ja bardzo mnie interesuje procedura zmian w tym tym. Mi się wydaje, że oni są naćpani, kurwa, weekendy grzyby wpierają i, i udają, że coś robią. Co jest, kurwa? Puszka? Puszka zmieniła pozycję. Niesamowita, kurwa, zmiana. Pewnie najebany, kurwa, deweloper ją niechcący przesunął i zapisał mapę.
W jednej ręce rękę trzymałeś.
No bo ja potrafię.
Da, dam ci boosta, bo ja jestem chujowy.
Wait a minute. Who are you?
Zmienili jak podstrzelę. Co? What the fuck? Czy wyszło, że jestem oficjalnie kur... sześćdziesiątką? Widzowie.
Patrzcie to. Cycki ci widać.
A widzę petkę.
Nie żyj się?
Nie mam pieniędzy.
Dobra, jadę sam. Ej, co to jest za nóż?
Wyciąga tego Glocka.
Ej, co to kurwa jest?
Butterfly'a masz ustawionego?
No.
Rozjebany jest jak...
Bo barber szczury. Skok na scroll, coś co po tych update'ach pozmieniali i nie można podskoczyć na scrollu, skakać, bo jest jakby za dużo akcji na jeden tick. A nie jest podobny ten dźwięk do starego dźwięku kałacha.
Co jest kurwa? Gdzie on to trzymał tego kałacha? Co ty robisz? Pa, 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 pa! Patrzcie, patrzcie!
A ty grasz teraz w jakimś międzynarodowym teamie, czy w jakimś grasz yy, w tym? Z kim ty grasz teraz?
Z ziomeczkiem z, z Ukrainy i z Izraela.
No to powiem ci, dobra, kurwa, ekipa.
No.
Kiedy Face'y będą gdzieś? Zaraz wezmę drugi telefon, albo ten wezmę, co? Trzeba ja zaraz zadzwonię w odpowiednim miejscu, bo tylko muszę się zmutować. Tu widz pyta, kiedy będzie w ten face działał, you know? You don't know what I'm speaking to you? Godzinka jeszcze? No dobra, luźna godzina. Dobra, dobra, to mu przekażę. Powiedział, żebyś szedł spać, kurwa, gnoju, a nie czekasz tylko na Faceita, kurwa, żeby grać. Odpocznij, kurwa, od C S a.
O kurwa. Zapomniałem, że to jest kurwa M M. Nie no, zostaw mnie.
Siema, Seti się pyta, czy duo Cash Cup nie chciałbym dołączyć. Powiem tak, nie będę na tą kurwa zarabiał pieniędzy, bo będę musiał kierować, a on będzie stał, a ja będę musiał się solo męczyć, kurwa. Jak potrenuję, trochę coś osiągnie, Fortnite, niech się odzywa wtedy. No nie wiem, czy on jest świadom tego, że ja mam kod, twór kod twórcy Fortnite.
Co B dojechał?
Na B, tak, tak, tak.
Gdzie jest bomba?
Bomby nie mamy.
Pokaż, gdzie jest bomba.
No nie ma, no nie ma bomby.
W niebo? W niebo? Co jest kurwa?
Nie no.
Ej, kto miał bombę na początku rundy?
Dobra, wypierdalam szukać bomby, może się coś bugowało.
I kuchnia.
Ona nie powinna być na schodach?
To musisz go zabić.
Tu zobacz na schodach. Na B jak się idzie.
No bomby nie ma, kurwa! Jak to jest możliwe?
Teraz biały.
Że update wychodzi i bomby nie ma, no!